No ja bym musiał zjechać, nie? Zjeżdżać?
Nie, tam to polecam.
A, dobra. Nie wiem, czy dam radę tak dmuchnąć w kasku. Zjechać?
Nie, a nie odchyli pan tego? To da radę. Tylko mocno. Tylko siły trochę. Jak pan zrobi to mocno, to pójdzie. Dobra, trzeba zjechać.
<laughs> Dobra. No nie da rady. Tak mówiłem. Oj. Zejdziesz? No musimy zejść i się zdjąć. Ojejku.
To najgorsze, nie?
No niestety.
Mój to zawsze mów, kiedy spadnie.
<laughs> Całe szczęście mamy interkomy.
No.
Okej. No teraz da radę na pewno. O, jak delikatnie trzeba.
Ja sobie pana tylko napiszę, tak?
Dobrze. Nie wiem, co znaczy napiszę, także poczekam. Widzieć nie widziałem, tylko nie na tyle aż policjantów. Ale też szeroka droga jest, nie?
Pamięta pan swój PESEL?
Tak, jasne.
Poproszę. Zejdzie pan troszeczkę na
No zejdź, Marta, to.
To sekunda, zaraz sobie pojedziecie dalej.
Jasne, jasne. Dobrze, że tak gorąco nie jest, bo tak bym był bardziej zdenerwowany. <laughs> Jakby tu w takim pełnym upale co bym musiał...
Zaraz będzie. No ciężko, ciężko, wiem o tym.
<laughs> Teraz na razie to przyjemność.
Ale pani nogi odpoczną.
Nie, dopiero ruszamy stąd, także dopiero trasa przed nami. <laughs>
Mhm. Pan Mateusz.
Tak jest.
Jaką to ma moc?
48 koni musiałbym dokładnie w dowodzie.
A pojemność?
600.
A ma pan kategorię A?
On jest zdławiony na 48 koni. Także mam A2, nie?
A2 ma pan, no.
A2 mam, tak, tak.
Zaraz zobaczymy, co mi system pokaże.
Dobra, jasne. Mogę też dowód przygotować, ja nie wiem, czy coś tam pomoże. W każdym razie ostatnio panowie też sprawdzali, bo mandat dostałem. Przez przypadek parę kilometrów na godzinę mi się <laughs> przekroczyło.
Moc ma pan 35,
KW, tak, 35 KW, czyli 40.
a pojemność ma pan 600.
Tak jest.
Moment.
Nie, nie, nie. Co? No, nie, tu z tym. Z tym zdławianiem ma pani problem.
On jest pana?
Słucham?
On jest pana?
Motocykl tak, mój. Od ponad roku.
Życzę miłego dnia.
Dobra, dzięki serdeczne. Miłego także. Możesz skakiwać. Nie, poczekamy sobie.